Los Angeles, bar, prawie sami faceci. Barman robi drinka. Na koniec wziął cytrynę, wycisnął, włożył do imadła, wycisnął, rzucił ochłap na stół i woła. Tysiąc dolarów dla każdego, kto da radę wycisnąć chociaż jedną kroplę. Facet przy barze krzyknął, szykuj kasę. Wstał, podszedł do barmana, chwycił, ściska, ściska i nic z tego. Wszędzie gwizdy, śmiech, zdenerwowany rzucił skórkę na bar i usiadł na miejsce. Widział to facet przy najdalszym stoliku, dwa metry wzrostu, wielki jak pudzian, napakowany jak Arnold za najlepszych lat, ręka jak dwa bochny. Podszedł, wcisnął mocno, mocniej i nic. Zasapany i zły, usiadł i zaczął dopijać drinka. Na to podchodzi po cytrynę taki facio, postura jak Woody Allen, w okularkach, niski, chudziutki, łysawy małe rączki. Ekipa krzyczy, spadaj leszczu, napakowany rechocze z gościa, barman też leje ze śmiechu. Chudzinka bierze cytrynę jedną ręką i wyciska jeszcze pół szklanki. <laughs> W barze kompletna cisza. Po minucie jakiś nieśmiały gość się pyta. Chłopie, kto ty jesteś? Chudy uśmiechnął się, zabrał kasę od barmana, nałożył okulary, a wychodząc z baru rzucił cichutko. Mam na imię Zdzisław, jestem komornikiem sądowym Warszawa Praga Północ.